Cześć, witajcie. W tym materiale dzisiaj przedstawię Wam Kia Sportage. Jest to samochód sprowadzony na zamówienie przeze mnie dla mojej klientki. No i tutaj mamy bardzo ciekawy egzemplarz, bardzo ładnie wyposażony, w bardzo dobrej kondycji technicznej i wizualnej. Samochód wyprodukowany w 2012 roku, pod maską silnik benzynowy 2 litry, 163 konie mechaniczne, bardzo niski przebieg, udokumentowany 130 kilka tysięcy kilometrów. O i za chwilę opowiem o nim więcej. Zapraszam do obejrzenia tego materiału. Dzisiaj wyprawa po auto, po zamówienie. A dzisiaj jestem po takie autko zamówione przez panią Karolinę. Bardzo ładny egzemplarz, auto bezwypadkowe z 2012 roku. Mega zadbane, wysprzątane. No, lakier cały w oryginale. No i tu mamy silnik 2 litry, benzyna. Środek bardzo dobrze wyposażony. No, więcej szczegółów podam już po trasie, jak się gdzieś zatrzymam, zrobię krótki materiał filmowy. Natomiast chciałbym tylko powiedzieć, że samochód naprawdę fajnie utrzymany, bardzo dobrze wyposażony. Kamera cofania, nawigacja, grzane fotele z przodu, grzane fotele z tyłu, skórzana tapicerka. No naprawdę, więcej, więcej rzeczy pokażę później. No tak to wygląda. Moi drodzy, zrobiłem sobie chwilę postoju, więc postaram się zaprezentować ten oto samochód. Poszukiwaliśmy takiego oto auta. Miała być Kia Sportage, miała być 2-litrowa benzyna, 163 konie, miała być zadbana. No i proszę bardzo, mamy. Mamy tutaj Kia Sportage, rok produkcji 2012, 2 litry benzyna, 163 konie mechaniczne. Przebieg tego samochodu nieco ponad 130 tysięcy kilometrów. Przebieg udokumentowany, pełen serwis był zrobiony, samochód jest zadbany, bezwypadkowy, cała powłoka lakiernicza w tym aucie jest oryginalna, nic tutaj powtórnie nie było malowane.
Posiadam książkę serwisową, posiadam ostatni TIF dla tego auta. Ostatni przegląd był w czerwcu ubiegłego roku, także około pół roku temu. No i tutaj samochód prezentuje się rewelacyjnie, bardzo ładny lakier, zadbany. Tak jak mówiłem, bezwypadkowy. Tutaj mamy, akurat jestem przy tym, jeden mały mankament gdzieś tam przy parkowaniu, który powstał, no niestety. Natomiast poza tym reszta bardzo ładnie się prezentuje. Bardzo ładne felgi. No i też auto w środku bardzo porządnie wyposażone. Proszę zobaczyć, z zewnątrz samochód ma przyciemnione szyby z tyłu. Środek naprawdę bardzo wypasiony. Za chwilę przejdę do środka, pokażę, jak to wygląda. No i tak jak mówiłem, pod maską 2 litry, benzyna. Nie jest to oszczędna jednostka, bo trochę tej benzyny spali. No jeszcze nie wiem dokładnie, ile w trasie mi wyjdzie, ale to może po tym powiem później, jak już wrócę. Natomiast no, dynamiczny samochód. Tutaj wiem, że w planach prawdopodobnie będzie montaż instalacji gazowej. No oczywiście samochód jest jeszcze w manualnej skrzyni. No mi osobiście do szczęścia tego wszystkiego do kompletu brakowałaby automatyczna, bo osobiście jeżdżę samochodem ze skrzynią automatyczną i to jest dla mnie mega wygodne. Natomiast są zwolennicy, wiadomo, manualnej i automatycznej skrzyni. No tutaj ten samochód jest ze skrzynią manualną. Proszę zobaczyć, nawet tutaj zwrócę uwagę, mamy nowe wielosezonowe opony z 2023 roku. Czy to będzie tutaj widać? <laughs> Przejdę może do tych. To są nowe opony, proszę zobaczyć. I to są opony, tak jak mówiłem, z 23 roku. Nówki sztuki, tutaj klocki, tarcze też jeszcze nie zniszczone. No wizualnie naprawdę bardzo się dobrze prezentuje. Podwozie również tutaj równiutko tłumi nierówności. No bardzo komfortowe, bardzo komfortowo się tym samochodem jeździ. Wnętrze tego samochodu oczywiście również bardzo zadbane, bardzo mały przebieg, 130 tysięcy kilometrów. Fajnie wyposażona jest ta Kia. Tutaj mamy 4 elektryczne szyby, lusterka elektryczne oczywiście. No i proszę zobaczyć, wersja skórzana foteli. Fotele fajne, jeszcze nie zniszczone przy tym przebiegu. Tutaj w Kijach często te boki pękają, no tu jest jeszcze mały przebieg, więc tutaj jest wszystko jeszcze ok. Samochód dobrze wyposażony, posiada kamerę cofania, nawigację. No tak jak widzicie, tutaj różnych mnóstwo bajerów.
Z tyłu również, proszę zobaczyć, wszystkie szyby oryginalne z 12 roku. Co prawda od tyłu, ale z 12. Z tyłu podgrzewane fotele również są, kanapa podgrzewana. Bardzo fajnie wyposażone auto, naprawdę. Czyściutkie, wysprzątane. No, wnętrze, jak widzicie, bardzo fajnie, fajnie to się prezentuje, naprawdę. Tutaj wersja jest dość bogato wyposażona. Klima automatyczna. Tak jak mówiłem, nawigacja, kamera cofania, system start-stop, dodatkowo keyless, tak jak widzicie, nie ma tutaj kluczyków włożonych, samochód jest odpalony. No tutaj bagażnika też kawałek jest. Dość duży ten bagażnik, tu mamy dywaniki jeszcze z tyłu nie włożone. Oczywiście jest roleta. No i tu mamy, o, proszę zobaczcie, koło, no, nowe koło tak naprawdę, bo felga jest jeszcze chyba ani razu nie założona, zobaczcie. Nówka sztuka, pełnowymiarowe koło. No i teraz najważniejsza rzecz w tym aucie, czyli tak naprawdę silnik. To jest, zobaczcie, auto jest odpalone, ma oczywiście światła LED z przodu w reflektorach. Silnik, tak jak mówiłem, 2 litry, benzyna, 163 konie mechaniczne. No on tu oczywiście jest wyczyszczony w środku, bo to był kupiony samochód w salonie samochodowym w centrum Hamburga. No więc tutaj, tak jak widzicie, ale samochód, tutaj żadnych wycieków nie ma, jest po serwisie. Dokumenty są, tak jak mówiłem, książka serwisowa prowadzona. No tutaj niezawieszony jest, bo był silnik wyczyszczony. Ostatni tutaj wymiana oleju była w 23 roku w sierpniu. No i tutaj mamy dokumenty inne. Ostatni TIF. Tutaj trochę się rozmazało, ale to jest 24 lipca, 23 rok. No i tak jak mówiłem, przebieg z tamtego dnia 129,5, teraz nieco ponad 130 tysięcy. No i tam jeszcze oczywiście są inne dokumenty auta niezbędne. No, samochód oczywiście przeszedł diagnostykę komputerową. No wszystko tutaj jest ok. Nie ma żadnych błędów, nic tutaj się nie dzieje.
Zniszczony z zewnątrz również, tutaj nie można się do czego przyczepić. Naprawdę fajnie wygląda, auto bezwypadkowe, nic nie malowane, wszystko w oryginale, fajne felgi, nowe opony, zawieszenie sztywne, nic się nie dzieje, samochód po serwisie. No jedyna mankament tutaj ten zderzaczek do poprawy, ale poza tym samochód w fajnym stanie. Z dokumentacją oczywiście, wszystko co było robione mamy wpisane w książkę, mamy przebieg potwierdzony. Naprawdę fajne auto. Cóż, ja teraz wsiadam i pędzę do domu. Metrów, troszkę więcej. No, bardzo dobrze mi się tym samochodem jechało. Samochód sprawuje się bardzo dobrze, bez żadnych problemów. Wszystko z nim ok. No jedyny minus tutaj, jeśli chodzi dla mnie prywatnie, osobiście, średnio wygodne fotele. Ale poza tym, no to bardzo sympatycznie tutaj samochód fajnie trzyma się drogi, fajne przyspieszenie ma, spalanie jakie mi wyszło, no tutaj ja jechałem na tempomacie między 120 a 130 km maksymalnie, no to spalanie wyszło mi benzyny 8,5 km. Czy dużo, czy mało, to już sami ocencie. Natomiast samochód bardzo fajny, w środku fajnie wyposażony, tak jak mówiłem. Z zewnątrz, tak jak widzicie, ładnie się prezentuje, bezwypadkowe auto z niskim przebiegiem udokumentowanym. Jeśli ktoś byłby zainteresowany sprowadzeniem jakiegoś samochodu na zamówienie, serdecznie zapraszam, wyszukam jakieś fajne auto, sprowadzę, sprawdzę je na miejscu oczywiście i sprowadzę tutaj do kraju. Oczywiście samochody po mojej stronie są przygotowane do rejestracji, otrzymują Państwo fakturę VAT marżę, opłaconą akcyzę, polskie badanie techniczne, no wszystkie generalnie dokumenty, które są potrzebne do rejestracji w Polsce. Także serdecznie zapraszam do kontaktu. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, znajdziecie linki w opisie do mojej strony na Facebooku, ewentualnie zapraszam pod kontakt telefoniczny tutaj widoczny. Dziękuję serdecznie za uwagę.